Czy zastanawialiście się kiedyś, jakby to było, gdyby świat Simów opanowali kosmici? Ja też nie, ale dzisiaj to sobie sprawdzimy. No cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj rozpoczynamy jakiś taki dziwny cykl one-shotów z Simsów, czyli takiej jakby serii, w której będziemy zajmować się jakimś jednym tematem i jeden temat będzie zajmował jeden odcinek. Dzisiaj na warsztat bierzemy kosmitów. Okej, jak możecie zauważyć, i wróciliśmy na stare śmieci. Dla osób, które nie wiedzą, jest to domek z mojej poprzedniej serii, poprzedniej, poprzedniej. Ale nie będziemy tu siedzieć długo, bo mamy rzeczy do załatwienia. Po pierwsze, Ksil. Ksil, ty jesteś dzisiejszym bohaterem odcinka naszego. I tak, potrzebujemy dokonać aktu kradzieży. No i dobra, skoro zwinęliśmy już to, co mamy w spadku, to... Generalnie plan na ten odcinek jest taki, żeby zaludnić całą oazę Zdrój i najlepiej Wierzbową Zatoczkę też kosmitami. A jak to zrobimy, powiem wam już w rozgrywce. Najpierw y, idziemy do pierwszej ofiary. Tak, będziemy teraz współlokatorami. Ok, pierwsze co musimy zrobić to rozstawić tutaj swoje rzeczy. Rzeczy, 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 rzeczy. Czyli portal, maszynę do klonowania też. I najważniejsze, satelitę. I klikając tą satelitę teraz skontaktujemy się z kosmitami i spróbujemy tutaj też nawiązać kontakt z kosmitami. I tak, celem tej rozgrywki jest to, aby ufy porywały simów, męskich simów, osobników i robiły im dzieci. Axil, czyli nasz ufok startowy, ma pilnować, aby wszystko poszło sprawnie, dobrze i, i najlepiej. Jeżeli też chcecie rozpocząć tą rozgrywkę, a nie macie tych sprzętów, tych, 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 to jest kilka opcji na to, a właściwie to dwie. Te trzy rzeczy ogarniecie w karierze naukowca, bo to są wynalazki i możecie po prostu zatrudnić się kosmitą do pracy jako naukowiec, ogarnąć te wszystkie rzeczy i później podróżować z nimi. Druga opcja jest taka, żeby wyciągnąć te rzeczy z debuga, <laughs> z kodem. Pokażę wam jak coś. Wpisujecie sobie taki kod i najlepiej będzie, jeśli zrobicie to, mm, wiecie, w ten sposób, że klikniecie sobie tutaj pakiety, witaj w pracy i poszukacie tutaj tych rzeczy i macie tutaj wszystkie wynalazki. Portal, maszyna klonująca. Możecie też wpisać po, po wyszukiwaniu. I jest. Antena satelitarna. Ups.
I są rzeczki. Także tak. Następną rzeczą, którą musimy zrobić, jest y, niestety czekanie. A w tym czasie możemy, nie wiem, po poingerować trochę w życie naszych przyszłych y, tatusiów. Już dzielą się rybami, jest dobrze. Żeby zwiększyć swoje szanse, możemy jeszcze dokupić rakietę i teleskop. Nie wiem do końca, czy to się liczy do statystyki zwiększenia prawdopodobieństwa porwania przez kosmitów, ale no lepiej zrobić więcej niż mniej. No i tak, kwestia finansów w tym wyzwaniu nie jest jakaś tak określona. Możecie sobie kodować, jeśli to wam się podoba. Ja nie będę kodować, bo myślę, że zarabianie pieniędzy będzie też takim fajnym urozmaiceniem do robienia rzeczy w trakcie, kiedy czekamy na te porwania. Żeby było ciekawiej, żeby nie było nudno. No to dawaj skałki, kop. To jest chyba <laughs> najbardziej pospolity rodzaj zysku. Teoretycznie moglibyśmy robić tak, że normalnie byśmy w procesie kopulacji <laughs> normalnej simowej moglibyśmy nie zaczepić dzieciaczków, moglibyśmy robić dzieci. Ale powiedzmy sobie szczerze, genetyka kosmitów jest tak zrypana w tej części, że to się nie opłaca totalnie. Wyszłyby nam same niebie... Nie, on jest fioletowy. Wyszłyby nam same fioletowe dzieciaczki. A nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby oni byli kosmitami, żeby mieli supermoce kosmity. Zostaw to dziecko. I żeby to byli pełnorasowi, pełnokrwiści kosmici. I żeby później mogli się pomiędzy sobą rozmnażać. Bo kosmici mogą się pomiędzy sobą rozmnażać, związków międzyrasowych gra nie wspiera. Nieładnie gro. Lechosława. Czy istnieje takie imię jak Lechosława? Ale masz ładne oczy. O my god. I ładną twarz. Jest pani bardzo przystojną kobietą. Okej, Johnny, pracujesz, mróweczko? To pracuj. Okej, potrzebujemy tak przede wszystkim też łóżko dla Xila, bo niestety kosmici muszą spać. Nie chcę, żebyście spali w jednym pokoju. To trochę gejowe. Wiem, że on teoretycznie mieszka w przyczepie, ale dobuduję mu ściany. Twój dach wygląda jak robal. Tutaj mieszka Xil, tutaj mieszka Johnny, a tutaj będzie mieszkać przyszłe Bobo. Nie dawałam im żadnych luksusów do tego domu, żeby nie przesadzać. Oni w końcu mieszkają sobie... O, zapomniałam tego przesunąć. Czekajcie. No oni w końcu mieszkają w przyczepie, nie? Żeby się Johnemu w pupie nie poprzewracało od razu, nie? Jesteśmy zapładniaczem, a nie zbawcą, dobra? Johnny, nie psuj mi planów! Mamy tu misję zaludnienia, Johnny. Jesteś pierwszym obiektem testowym, Johnny. Powinieneś być z tego dumny, Johnny. Najlepiej by było, jakbyś był całą noc na nogach. Okej, Johnny, jak po pierwszym dniu cię nie porwą, to cię zatrudnimy w karierze naukowca. Aha, bo ty już masz karierę. Lol. Nie, teraz będziesz naukowcem, Johnny. Muszę sprzedać wszystkie tanie żaby. Tanich żab nie chcemy. Zostaw tą rodzinę, dzieciaku. Nie chcemy mieć z tobą nic wspólnego. Czy ty próbujesz mnie sabotować tutaj?
Nie, ja wiem, że twoja matka została porwana przez kosmitów, ale to się musi stać. To się musi stać. Tak jest ten challenge. Dasz radę, Jo- nie przejmuj się, Johnny. Jo- Johnny, nie przejmuj się tym. Kosmici, no czemu porwali Xila? A, to nie tak miało być. Xil. Spróbujemy jeszcze raz. Xil musi po prostu chodzić spać o dwudziestej, bo oni polują od dwudziestej do czwartej rano. I muszę dopilnowywać, żeby go po prostu nie porwali. W ten sposób, żeby chodził spać, bo jak Sim jest aktywny w nocy, to jest większe prawdopodobieństwo, że go porwają. Po, po, porwą. <laughs> I to się da zrobić. Spokojnie, tylko ja tego nie przypilnowałam teraz. Ale po dwóch dniach porwali nas pierwszy raz kosmici, więc to jest spoko. Wstrząśnięty i zmieszany. Ofiara porwania. Cokolwiek zrobili ci kosmici, to naprawdę miesza w głowie. Jesteś jednym z nich, Xil. Matka chciała się z tą skontaktować może. No i mamy bogatą żabę. Dobrze. Poznaj współpracownika. Józefa? Czemu ostatnio Simowie mają takie dziwne imiona? Czy to ona? Czy to Gienia? Nie, to Lechosława Cieślik. No dzień dobry. Pani Lechosławo. No i proszę. Mamy kolejne gówno. Jezu, to są takie dziwne imiona. Lechosława, Józefa, Artur. Okej, chcę spać. Right now. O, idź pozaczepiać ludzi na dworze. Twój brat przyszedł. Nie uciekaj, bracie, to ja. Jay the Wyklętes. Cham jesteś i tyle. Dzisiaj już nas chyba nie porwą. Ale to nic, ja jestem cierpliwa. Nie ma jedzenia sałatek z kieszeni. Wracaj do spania, bo cię znowu porwą. Jestem tutaj, przyjaciele. Czekam. Bierzcie mnie.
Nie, Johnny, nie idź spać. Pół godziny musisz... Nie, Johnny, nie idź spać. Nie, Johnny. <laughs> Nie. Dobra, już możesz.
Jezu, przez chwilę myślałam, że tu Albertą przyszłam. Ona się tak pojawiła znikąd. Cześć, Józefa, przestań to robić. To jest moje zadanie, Józefa. Dobra, Johnny, masz godzinę, żeby pójść spać. trzy, dwa, jeden, start. Kosmita? Przyszli! <laughs> Siema. Witajcie, przyjaciele. Już się nie kumplujemy teraz. Teraz, teraz wyjdź. Małgorzata? Ryszard. Wszystkie imiona brzmią niekosmicznie. No może oprócz y, Ryszard. Wiecie, jaki jest skrót od imienia Ryszard? Dick. O nie, zepsuli nam kosz. Który to był w ogóle? Chyba Kamil, nie? Albo nie, ktoś niebieski? Gosia? A może to był Ryszard? Jeśli to był Ryszard, to naprawdę jesteś Dick. Pożar! Tylko tego brakowało. Nie, no to go ugaś, a nie się patrzyć jak debil. Jak go zabijemy, to kto... <laughs> Kto nam rozludni kosmitów? Nie, no weź go ugaś, no co się...
Johnny, no przydaj się w końcu do czegoś. Johnny uciekł. Będziemy udawać, że nic się nie stało. Ksir, zrób obiad. Johnny! Jezu, nie, no po chłopie. Johnny! Gdzie ty jesteś? Tu! Co ja ci mogę powiedzieć? Ciężki przypadek z ciebie. No bierzcie go, bie... No bierzcie go do siebie, do góry. Do kosmosu. Może nic ci nie chcą, bo taki śmierdzący jesteś. Trzeba się umyć, Johnny. O wiele łatwiej byłoby robić niebieskie dzieci. Nie, wiecie kogo ja muszę zamrozić pierwszego? Gdzie jest Alberta? To mieczem wojuje Al. Od miecza marznie. O, awans. Jej. Kotylda wiaderko chce do ciebie na- wpaść na chwilę. Zgadzasz się? Tak, a możesz mnie porwać łaskawie. Z łaski swojej Kotylda. Koltyda. Ko... ko... Klotyda. <laughs> Za trzecim razem mi się udało. Możecie tańczyć na dworze na przykład. Może twoje tańce godowe przywołają kosmitów. Alberta, co ci się stało? Czemu wyglądasz jak Hanna Jeż? Jak dzisiaj to się nie uda, to robię backflipa w moim brudnym pokoju. Jest sobota, jest już szósty dzień. Ej, to wyzwanie jest masakrycznie trudne. Ja nie sądziłam, że tak bardzo. <gasps> Tak! W końcu, mam nadzieję, że zajdziesz w ciążę. Bo jak nie zajdziesz, to też robię backflipa. Jest, w końcu, Jezu. Jezu, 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 Jezu. On był taki nieporwalny. Nieporwalony. <laughs> Porwalony to on był. Mocno. Znaczy, dalej jest, jeszcze z nim nie skończyliśmy. Bądź w ciąży. Błagam. Jakoś tak szybko mu spadają te potrzeby. Też tak widzicie? Mam nadzieję, że to znaczy to, co zna... A w sumie wiecie co? Bo ja zainstalowałam sobie moda M C Command Center. Pierwszy raz w życiu go używam w ogóle. Do tego odcinka, żeby przyspieszyć tę ciążę, bo jak ja będę musiała z każdym simem tak y, trzy dni spędzać, to mnie nerwica strzeli, więc yy, nie wiem, jak to się robi. Pierwszy raz to robię w życiu, jak już mówiłam. Ciąża. <gasps> Tak, tak, tak! O, dziewczynka, ale spoiler. Jezu, udało się w końcu. Dobra. Etap ciąży, bo właśnie chciałam... Etap ciąży. Trzeci trymestr. Niech pochodzi sobie trochę w tej ciąży, dobra. Jest, ma wzdęcia, jest super. Dobra, jeszcze teraz musi nam urodzić bąbelka. O, błyszczy się. No i super, w końcu. Zajęło to tylko półtora godziny. Dzięki, Johnny, to jest ciężkim przypadkiem. Myślałam, że masz jakieś takie dziwne włosy. A ty masz na imię Eufemia Dawidowicz. Nie mogę się w ogóle dostać do swojej twarzy.
O. Może to jakaś reporterka bada sprawę nielegalnych eksperymentów na ludziach. Szkoda, że u facetów nie pokazuje co, gdzie i za ile. Dyskryminacja. O! O! No i super, świetnie. Ekstra, na to czekałam. To co, do szpitala jedziemy, nie? Okej. Cud narodzin kosmicznej populacji. To dziewczynka, tak. O nie! Naturalne instynkty wzięły górę, nie taki był plan. I czemu ona jest koloru Xila? Ej, nie słodka jesteś. Marianna. Ona wygląda jak Xil totalnie. Też, też jakby mały wyglądał, jakby miał pomiędzy zero a czterdzieści lat. Małe Bombelini jest w złym miejscu. O kurde, rachunki przyszły. No to uciekamy już. Okej, pokój nie jest ładny, ale nie oczekujcie więcej po zeście. John się cieszy, też się cieszę. Tak trzymaj, Johnny. Okej, misja wykonana. Nie chcę tu siedzieć dłużej niż jest to y, potrzebne. To jeszcze tylko idź się weź prysznic, a ja zabiorę wszystkie nasze rzeczy. Twoja matka jest tak samo różowa jak y, matka Xila. Okej. Okej, to teraz się przeprowadzamy. Poszłabym może do Wierzbowej Zatoczki. O, oni mają dzieci! Świrowie już też, ale idziemy właśnie do świrów. Mortimer, wiesz co? Poprzechwalam się dzieckiem. Chociaż nie mam żadnego dziecka, bo to nie było moje dziecko. A jeszcze będziemy żyć z tym małym bąkiem, gdzie on w ogóle jest. Łóżko tarasuje rodzicom. Jak zwykle. To znowu ona. Eufemia Dawidowicz. O, przyszli mnie powitać? U Johnny'ego mnie nie przyszli powitać. Leontyna Szczepaniak. Czemu dziewczyny mają takie dziwne imiona teraz w Simsach? Znaczy, no przepraszam, jeśli ktoś się nazywa... Nie, to akurat Bożena. Jeżeli ktoś się nazywa Eufemia. Nie no, Eufemia to jest raczej, raczej nie, nie takie dziwne. Dobra, proszę się nie obrażać na mnie. Fajnie, że udało nam się pogadać. Eufemia, co ty masz na sobie? Ty nawet nie masz takiego stroju. Dlaczego ty się tak dziwnie ubrałeś? Tak, jestem waszym nowym współlokatorem. Zostałem tutaj przysłany y, jako projekt rządowy. Mhm. Po prostu nie zadawajcie pytań. Wspólne, rodzinne gotowanie. Będziemy robić razem tosty! Mortimer, czemu się ubrałeś w gacie? O tak. Teraz jestem członkiem waszej rodziny, a za niedługo będziecie mieć jeszcze jednego. Czemu ty się załatwiasz przy Marli? Czy jesteś jedynym simem, którego to nie krępuje? Ty miałaś spać. Ojciec, przestań ją nagabywać. Przez... Przestań. Ja wiem, że ojcowie to lubią sobie przychodzić do pokoju, patrzeć na kaloryfer czy coś tam. I to jest ich język miłości, ale ty musisz być na dworze. Nie, czy ty możesz jechać do dziadków? Idź sobie stąd. Marcel! Jesteś taki denerwujący. Wyrzucę cię przez okno, kaszojadzie, zaraz.
Mogę cię wysłać na planetę macierzystą. Jak cię postarze, będziesz jeszcze bardziej upierdliwy. Czekaj, niania przyjdzie do ciebie. Mortimer, ty na dwór. Albo najpierw się wykąp, bo cię takiego nie porwą. Takiego śmierdzącego. Już to testowaliśmy. <laughs> Na Johnie. Czy opiekunek się zajmuje gówniarzem? Dobrze, dzisiaj tu mieszkasz. O, jest, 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 jest. No. No nie gadaj, no. <laughs> Ksil! Czemu ty się zawsze musisz pchać? Nie. Wracaj do łóżka, wracaj do łóżka. Mortimer chce. Tu stoi. O. Ej. Zmarnowana okazja. Dobra, już cię dzisiaj nie porwą, to możesz iść spać. Ej, niania, wracaj! Wracaj, wracaj, wracaj. Nie. O, o. Dziecko zniknęło. Gdzie jest Marcel? Tu jest. Wrócił. Jezu, nawiedzone, weźcie. Mortimer nie śpi. Mortimer na dwór. Tu ostatnio były kosmity, to tu będziesz stał. Masz tu stać, Mortimer. Masz tu stać. Tak! Jej! Bella, wiem, że możesz mieć lekkie P T S D, ale nie przejmuj się tym. Okej, ej, ale szybko mu to zajęło. Byłam tutaj od poniedziałku czy niedzieli, a jest środa. Wróciłeś, jak się trzymasz? Mogę to sprawdzić? Mogę to sprawdzić. Ciąża? Bliźniaki. O Jezu, współczuję wam. Trzeci trymestr. Albo wiecie co? <laughs> Ja już mam dość. Fajny ten N C Command Center. Czy ty poszłaś grać na komputerze? Oglądać dzieła sztuki. O Boże. No tak, ona jest fancy. Bella, ty miałaś go wspierać. Miałaś wspierać chłopa. On cię na pewno wspierał, jak Marcel się rodził. Marcel, zmora tego odcinka. Wy będziecie mieli wycięte to, to wszystko, ale on darł mordę. On darł mordę przez całą połowę tego odcinka. Muszę sobie zagotować w głowie. Nie Marian. Nie Marian. Chłopiec. A jak wylosuję? Gabriel. Mirosław. Modest. O, może być. Konstancja. Dobrze. Modest i Konstancja. W ogóle, jeżeli ktokolwiek, kto ogląda ten film, przewinie się jego imię z tych, wiecie, tych dziwniejszych, nie Artur, to zgłosić się w komentarzu, przypnę serduszko. I proszę nie oszukiwać. Nie będę miała jak tego zweryfikować, więc tylko proszę. Jezus Maria, to, to wygląda jak piekło. Idziemy stąd, Cil. Xil. Czemu to siedzi na ziemi? To jest Marian! Marian, co ty tu robisz? Ej, one też są różowe. Czemu wszystkie są różowe? Okej, misiaczki. Zrobimy sobie teraz krótkie cięcie. Znaczy się dla was to nawet sekundy nie będzie, dla mnie będzie to parę godzin. Ja sobie wyłączę nagrywanie i, i sama sobie ogarnę resztę tych simów, których chciałabym zapłodnić. To nie brzmi dobrze. Żeby nie nagrywać tego, bo jakbym miała to nagrywać wszystko, to ten film by trwał trzy godziny, a nie piętnaście minut. Także widzimy się za sekundę.
Okej, jesteśmy już po przerwie. Chciałabym wam teraz pokazać, co żem uczynił w każdym miejscu na światach. Oprócz tam, gdzie mieszkały same baby. Są mali albo duzi kosmici. <laughs> I teraz ci kosmici będą się ze sobą rozmnażać. I jeśli oni będą się ze sobą rozmnażać, a inni simowie nie będą się ze sobą rozmnażać, to kosmici opanują cały świat. I generalnie o co chodzi w tym challenge'u. Wrócimy sobie tutaj. Niechaj nastąpi klamra kompozycyjna. John nie lubi strasznej muzyki. Dzień dobry, Marian. No. Wróciliśmy na stare śmieci. Marianka jest już duża, ale może mieszkać w tym pokoju. A John znowu jest w ciąży. Tak wyszło. Zapędziłam się. Wybaczcie. Okej, a więc myślę, że misja. Misja zaludnienia kosmitami całego świata została spełniona. Patrzcie, jak Xil się cieszy z tego powodu. Jest taki zadowolony. Ja jestem zadowolona. Mam nadzieję, że wy też jesteście zadowoleni. A więc tak, dziękuję, że dotrwaliście ze mną do końca tego odcinka i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych. Bye!